Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. PiS i Konfederacja zrzucają już tajne stroje maskujące i jawnie opowiadają się po stronie swojego ukochanego Putina. Dzisiaj w Parlamencie Europejskim przegłosowana została rezolucja dotycząca wzmocnienia obronności Unii Europejskiej, uznając m.in. Tarczę Wschód za jeden z priorytetów. To jest taki sztandarowy projekt premiera Donalda Tuska. Chodzi o to, żeby Unia, Europa cała zainwestowała w tarczę graniczną NATO, dzielącą nas od krajów wschodnich, czyli de facto od Rosji i stref jej wpływów. Ale działająca od lat prorosyjsko i dokładnie według zaleceń i oczekiwań Putina partia PiS była przeciwko. No i również jej odprysk, który w dużym stopniu stanowią ludzie z Konfederacji, także. Proszę sobie przypomnieć, że główny ideolog, współtwórca Konfederacji, Janusz Korwin-Mikke, mówiąc o zbrodniarzu z Kremla, zawsze mówi Jego Ekscelencja Putin. No i to jest główna linia opisywania tej postaci. Oczywiście dzisiaj już ani pan Braun, ani Korwin-Mikke nie stanowią trzonu Konfederacji, o której myślą ci, którzy myślą o Konfederacji. Konfederacja została podzielona. Ideowa Konfederacja, z którą ja się absolutnie nie zgadzam, ale ta ideowa, ta nacjonalistyczna, niemal faszystowska, mizoginiczna, antykobieca, krzywiąca się na prawa człowieka, na równość, to są panowie Korwin-Mikke i Braun. I dlatego oni zostali usunięci najpierw z tego konwentu Konfederacji, pan Braun w ogóle z partii, a pan Korwin-Mikke wkrótce być może też już odejdzie, chociaż tam są sprawy ważne związane z pewnym zarządem komisarycznym, o tym innym razem. Ludzie postrzegają Konfederację poprzez panów Mentzena i Bosaka, którzy de facto są przystawką PiS, takim drugim daniem, wentylem bezpieczeństwa Jarosława Kaczyńskiego. Ale o tym też jeszcze kiedyś opowiem, chociaż już zdarzyło mi się o tym mówić. Drodzy Państwo, PiS i Konfederacja razem z wieloma innymi poplecznikami Putina głosowały przeciw tej ustawie, uchwale i przeciw Tarczy Wschód. Przegrali. Na szczęście przegrali, bo cała ta ekipa od lewa do prawa prorosyjska ma jeszcze wciąż za mało głosów w Parlamencie Europejskim. Ale co będzie, jeśli Rosja to doszlifuje i będzie de facto Putin szefem Parlamentu Europejskiego? Przerażające, bo nie potrzeba żadnych rakiet i karabinów. Sami się poddamy i zaniesiemy się na tacy na Kreml. Wprawdzie pan Kaczyński coś tam opowiada o utracie suwerenności, poniżeniu polskiej konstytucji. On ma takie toposy gotowe, nic nowego nie wymyślił i już nie wymyśli prawdopodobnie, bo wyraźnie jego świat się zamyka, świat jego myśli i koncepcji. Wtórował mu Michał Dworczyk, który opowiadał o tym, że rezolucja stanowi de facto mocne uderzenie w NATO. Jakby poczytali to, nad czym się głosowało tam, to tam było wyraźnie powiedziane, że chodzi o wzmocnienie zdolności obronnych NATO w tej części europejskiej. Może zresztą poczytali, to nieważne. Przy okazji tej skandalicznej postawy tych dwóch partii, jawnie już prorosyjskich, chociaż dla politologów jest oczywiste, że to są ludzie, którzy realizują prokremlowską politykę. Przy tej okazji chcę zwrócić uwagę na ważną rzecz. Bo ludziom się wydaje, że ludzie prorosyjscy, prokremlowscy, proputinowscy to jakaś taka garstka w Europie, którzy trochę burzą, trochę męczą, ale nic nie mogą zrobić. Otóż de facto jest to 35 partii w Parlamencie Europejskim. To są partie, które mają 160, ponad 160 mandatów w parlamencie. Rosja mocno pracuje nad tym, żeby ci, którzy sieją chaos, byli coraz głośniejsi i mocniejsi. Trzy słowa, bo trzeba wiedzieć, kto z tych, którzy są w Parlamencie Europejskim, jest antyeuropejski, antyunijny w zasadzie. Bo to są takie grupy, to jest Tożsamość i Demokracja, to jest EKR, czyli Grupa Europejskich Konserwatystów i Reformatorów. Swoją drogą, jak można być jednocześnie konserwatystą i reformatorem, ale oni to jakoś łączą. Różne, różne dziwolągi językowo-logiczne powstają nie tylko u polityków. The Left, czyli lewica. I są też takie partie, które nie należą do żadnej grupy, mają po kilka mandatów. Tożsamość i Demokracja to jest 58 mandatów, duża grupa. Tam należy m.in. Zjednoczenie Narodowe Marie Le Pen i Jordana Bardelliego.
To są ludzie finansowani jawnie przez Kreml, to są ludzie prokremlowscy, którzy się kłaniają w pas. Nie wiem, czy u nich Putin na ścianie wisi, tam jakieś palą świeczki czy coś jeszcze, ale przynajmniej się nie kryją. Wiadomo, że to są ludzie wychwalający Putina. Austriackie skrajnie prawicowa, wolnościowa partia Austrii, EPU, też tam należy, to jest 6 mandatów. Włoska Lega Mattiego Salviniego. Salvini ma 8 mandatów, ale to zawsze można podokładać we wspólnych koncepcjach pracy. Dla nas ciekawa jest właśnie grupa europejskich konserwatystów i reformatorów, EKR, któremu przewodzi ostatnimi czasy Mateusz Morawiecki, chociaż de facto rękę tam trzyma premierka Włoch Giorgia Meloni ze swoją partią Bracia Włoscy. Tam jest cały PiS z 20 mandatami. PiS. Nie lubię używać tej nazwy Prawo i Sprawiedliwość, bo to jest grupa przestępcza, bezprawia i antysprawiedliwości i szkoda, żeby się te słowa wyświechtały. Zatem PiS. No, jest tam jeszcze estońska konserwatywna partia ludowa, czeska SPD, a Tricolora, to jest taki konglomerat kilku partyjek. W EKR nowym nabytkiem jest rumuńska Partia Jedności Narodowej. Słuchajcie, jest tego sporo. Tam SOS Romania rumuńska, tam jest węgierski Fidesz także jawnie prorosyjski. To już nie jest tak, że oni po prostu realizują politykę rosyjską, ale tak jak PiS mają przyzwolenie na to, żeby pluć, werbalnie opluwać Putina i nic im się nie stanie, byle tylko robili to, co Putinowi się podoba. Mówiłem 2 tygodnie temu bodaj o efektach wyborów w Niemczech i o tym, czy jest to dla nas dobre, czy niedobre to, co się tam stało. Opowiadałem o BSW, czyli Bündnis Sahra Wagenknecht, i o niemieckim AfD, Alternative für Deutschland, jawnie faszystowska partia. I zauważcie, jaka jest ciekawostka. Czy to jest słowacki Smer, czy to jest tam Fico działa, czy to jest lewica, czy prawica, czy niemieckie Die Linke. Niezależnie od tego, jaka idea im przyświeca, to są grupy w dużym stopniu realizujące rosyjską politykę. I trzeba tu jasno powiedzieć, że te grupy, często finansowane, wspierane na różne sposoby przez Rosję, i finansowo, i ideologicznie, merytorycznie, ludźmi, One realizują rosyjską politykę wprowadzania chaosu w Europie. Putinowi absolutnie nie zależy, czy jego politykę będzie realizować skrajnie lewicowa, populistyczna partia, jakaś taka antyestablishmentowa, lokalna czy globalna, nieważne. Czy takie prawicowo-populistyczne, ultrareligijne, napadające na LGBT+, które są religijne, proreligijne, antyreligijne. Ważne, że spaja je bardzo głęboki krytycyzm wobec Unii Europejskiej, a w tej chwili, co jest kluczowe dla Moskwy, wielki krytycyzm w kwestii zbrojeń i jednoczenia się Europy. Jednoczenia politycznego, ale także jednoczenia pod sztandarem wspólnej obrony. Europa ma większy produkt brutto, większą moc, większą siłę, większe zdolności działania i możliwości od Rosji. Dlatego Rosji zależy na Europie ojczyzn podzielonych, ksenofobicznych, które będzie można podbijać po kolei albo odgryzać je od tyłu za pomocą takich swoich partyjek, jak Konfa, jak właśnie PiS, czy jakieś Fidese i Zjednoczenia. Nieważne, jak się to nazwie. Czy one będą lewicowe, prawicowe, religijne czy ateistyczne, to nie ma żadnego znaczenia. Ma znaczenie, że osłabiają Europę. Dziś PiS i Konfederacja ujawniły się już tak ostatecznie, jeśli dla kogokolwiek to było jeszcze wątpliwe. Realizują linię rosyjską, niezależnie od tego, jak to będą tam tłumaczyć, ile warstw wrzucać różnych ideowych pomysłów, jakie to jest propolskie, jakie to jest przeciw dominacji Unii, to nie ma żadnego znaczenia. Liczy się efekt. Na razie w głosowaniach przegrali. Tarcza Wschód ma powstać, na razie jest ideą, ale od idei zwykle się zaczyna. Mam nadzieję, że wkrótce będzie to wielki konkret. Na naszych granicach stoją tylko dwie wyrzutnie HIMARSów w ramach tarczy antyrakietowej. Gdyby nie bardzo skuteczne działania sprzed 8-9 już lat Antoniego Macierewicza, mielibyśmy tych wyrzutni około 16, może nawet 20, co całkowicie zabezpieczałoby nas przed rakietami, bombami rosyjskimi. Macierewicz, Kaczyński i później ich odpryski typu częściowo Konfederacja w Polsce, a poza Polską partie, o których powiedziałem, jak mówię, jest ich sporo, bo to jest 35 większych i mniejszych partii europejskich będących w parlamencie.
Realizują rosyjską ideę rozbrojenia Europy, osłabienia i podzielenia. Trzeba to rozumieć, żeby nie dać się nabrać na gładkie słówka. Bardzo wielu ludzi, zwłaszcza młodych, takich do 30, nabiera się na prezydenta TikToka, pana Mentzena, który tak gada takie dziwne rzeczy, czasem takie, z którymi trudno się nie zgodzić, typu chce skutecznej policji na przykład, albo niskich podatków. No świetnie, tylko że on nie ma programu, on ma tylko hasła, które mają mu przynieść możliwość zaistnienia w polityce. No wie, że nie wygra tych wyborów prezydenckich, ale jeśli zdobędzie więcej punktów niż pan Nawrocki, no to w ten sposób przewróci stolik, jak to opowiadał, czyli wyrzuci z polityki PiS i zajmie to miejsce Konfederacja. Konfederacja Mentzena, a nie Konfederacja Brauna i Korwina-Mikke, bo to są zupełnie dwa inne ugrupowania. O tym powiem jeszcze przy okazji, kiedy będzie się sytuacja rozwijać. Tymczasem pamiętajmy, że 35 partii w Parlamencie Europejskim to partie jawnie bądź nieco skrycie realizujące rosyjskie idee rozbicia i zniszczenia Europy, jaką znamy. Mam nadzieję, że zagrożenie także ze strony nieprzewidywalnego prezydenta Stanów Zjednoczonych w rezultacie wyjdzie nam na dobre i Europa stanie się jednolitym, mądrym konglomeratem krajów. Tak to widzę.